Sora za ten wstęp, widzowie, że o Elitrze, ale ze mną jest dzisiaj pan... Mów, kim jesteś?
Pan nikt. Bo mnie Mateusz nie lubi.
Eee, i płaczę. Cicho, masz powiedzieć twoją nazwę na YouTube.
I Filip Kury.
Nie płacz. Dobra. Ci, dzwonimy.
Jak ty ten rok zdobyłeś?
Od villagerów.
Aha.
O nie! Nie! Mam mało H P.
I zdechniesz.
Nie. Mam doświadczenie, ty nie.
Zdechniesz.
Nie, mam skilla.
No. Właśnie widzę.
<laughs> Miałeś rację.
Właśnie widzę to.
Mój róg, rip mój róg.
Właśnie widzę twój skill.
Cicho, miałem mało H P. Gdzie? Ja jestem tutaj. O nie.
To jest twój resp.
Wiem.
Jak ty chciałeś go pokonać z łapki?
Normalnie da się creepera z łapki pokonać.
Jeszcze nigdy nie pokonałem.
Nie widziałeś?
O, tutaj masz ogóra z kolejnego.
Ła.
<laughs> Który cię, który też wybuchł.
Widziałeś, że jak rzucisz miecz na kaktusa, to o, wyrzucam ci enchantowanego? Rzecz, którą wyrzuci.
A, ale ja...
Tak, widzowie, no scam.
Ale jaki miecz?
Byle jaki. <gasps> Jaki fart. Prawda?
Idziesz do wiochy.
Mojej wiochy, którą już opętałem, zabiłem tu golema, ale umarłem z rzeczami. Nie! To mój hełm. To mój hełm.
Co twój
Nie, wieśniak! Uratuję cię! Nie, nie, jednak nie uratuję. Bo sam muszę tyłek ratować.
ucieka. A, ale zebrałeś wszystkie e, te łóżka.
Ripia. Nie, no wie, nie, no, serio. Chlebek. Nie no, spadaj! Rip.
Rip czwarty, piąty, szósty raz.
Mm. Nie wyszłam z serwa, nie policzę. Zobacz na odcinku trzecim. To ogarniasz. Ile razy to sobie policz.
Mały prytek. Nie! Mat...
Nie, to Mini Mike! Mini Mike! Mini Mike!
Mike. Mini Mike cię zabije.
On zawsze taki...
Zabije. Co?
Co to było, Creeper?
Od, od pleców cię. Od pleców.
Jak zawsze!
Uciekaj, bo cię dwa szkielety.
O, nie, spokojnie, to moja rodzina.
To twoja rodzina, która, która cię zabije na, na urodziny.
Nie no. No tak, no bo, dos- no bo dostałem, no widzisz, no bo dostałem pałę.
Mm, na w urodziny.
Au!
Tor.
O nie, jeszcze oni ci chcą dać w dupę. Jeszcze mini Mike za to, że dostałeś pałę.
Dwa co? Mini Michael!
<laughs> Za to, że dostał pałę.
Michael nie. Nie, bo Mike nie. Nie, Michael jest jak zawsze. Michael zawsze jest taki groźny.
Oho.
Dobra, skaczemy na bombę. Dada bombka leki. Ja jestem jak Dream.
O, Endermana zaczep.
Okej.
Dy, dy, dy.
Nie mam co do stracenia. O kurde. Nie! Proszę. A gdzie on? Do, do. Dobra, idealnie, dzięki. Dzięki za zaczepienie. Opa. Cześć. <laughs>
O, dotknął.
Patrz.
O, farmienie Ender pereł.
A. Eee, to nie ja? On umarł.
Co?
Kto umarł? Dobra, idę po Endermana. To ten, tak? Gdzie oni się te...
Uciekają od ciebie, bo się boją cię.
Oni, a oni mają złot, on ma złotą zbroję.
Enchantowaną? Tak ma...
O! Dobra, trzeba cię zabić.
Enchantowaną.
Pewnie, wiesz, że on będzie miał połama.
Tak, kurde.
No i X D. Dobra, teraz. Czas zaczynie, zaczęcie się nowej ery chlebkowic. Nie! Na początku muszę przetrwać noc. A później zdobędę kamienne rzeczy. I dalej jakoś sobie poradzimy, nie?
Ale, ale jak ty chcesz kamienne rzeczy zdobyć, jak ty nawet nie masz drewna?
Aj! Po nocy. Zdobędę drewno.
Ale przecież ty nie masz żadnych...
Ale zdobędę drewno! Cicho, nie komentuj. Nie masz doświadczenia.
No tak, przecież z tych krzaczków.
Nie jesteś weteranem.
No tak, przecież z tych krzaczków możesz mieć patyki, a...
Ale nie ja pójdę po drewno. Dobra, jaki, jaki chłop. A niby od dwa tysiące dwudziestego gra. Nie!
Jak to możliwe, jak ja dwa tysiące trzynastego się urodziłem? What? What?
No możliwe, bo...
Widzowie, każdy, kto subuje chlebka, ma stuprocentową essę.
No dokładnie. O dzień! Po pięciu lat. Proszę. Nie! Nie! No mini Michael! Mini Michael! Mini Mike! Michael! Michael Fast! Michael mnie zabił. Jest! Jest! Widzowie, w końcu dzień!
Idę po drewno speedrun. Jesteśmy w pogodzie w Polsce. Widzowie, ja dziś mam sprawdzian z Anglika. Dajcie łapkę w górę, please, i suba. Dobra, drewno. Ale ja mam essa. Nara noc. Witaj dzień. Dobra, ja robię to. Pająk, ty jesteś przyjazny. Pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk. Kopałem. Jestem w lesie, chłopie. Patrz.
Dobra, zbieraj.
Cicho. Nie podpowiadaj mistrzowi. Jestem mistrzem. Przestań, jestem mistrzem. Filip, nie licz. Jestem mistrzem. W tego Minecrafta.
Mistrzu. Po co ci tyle kobla? Panie.
Nie pytaj.
To pytam.
Po co pytasz? Miałeś nie pytać.
Bo chcę.
Mm.
Bo,
Ale nikt ciebie nie pytał o zdanie, wiesz? Niestety.
bo nikt nie musiał.
Dlaczego nie musiał?
Bo nie.
Dlaczego nie musiał?
Bo nie musiał.
Czego nie musiał?
Mnie,
Kto czego nie musiał?
mnie pytać.
No tak, nikt nie musiał ciebie pytać.
Tak.
Bo nikt cię nie zna.
Chyba nikt ciebie. A czemu jeszcze nie zrobisz sobie siekierki?
Po co?
Żeby tnąć na przykład pięć.
Ale na razie mi się to nie przyda, więc...
A craftinga?
Mam crafting.
Ale...
Proszę mi nie podpowiadać, ja jestem mistrzem.
Który nie ma siekiery.
No bo ba, mistrze nie potrzebują siekiery. Siekiera zadaje mniej od tego, od miecza.
Ale żeby ścinać.
A po co?
Żeby myć.
Drewno.
A po co? A po co mi teraz drewno?
A żeby zrobić żelazne ity.
Dobra, nie! Bo cię zaraz wywalę.
Spadnij tam do cave'a.
To nie ma cave'a.
No, ale się wkop tam.
X D. Nie.
Tak, żebyś zdobył diaksy.
Po co mi diaksy teraz?
Żebyś...
O! O! Aleluja!
A jeszcze tam masz węgiel. To akurat. Tylko cztery żelazka.
No, to dużo.
Na budki.
Nie. No żadne budki to nie pójdzie.
To co ty zrobisz?
Dobra, gdzie ty niby widziałeś tutaj węgiel?
Tam.
Ostatnio widziany w Polsce. O nie!
<laughs>
To jest najrzadsza rzecz w Polsce. Nie, najrzadsza... Miedź! Najrzadsza rzecz w Polsce to cukier. Widzowie, jak macie cukier, to please dajcie mi. My bardzo potrzebujemy.
No, ale nie już.
Za, za cukier to my sobie nowy komputer kupimy, nie?
No, ale nie wiem, co ci widzowie mieszkają, więc mogę powiedzieć.
Nie, nie po.
What?
Nie masz nie mówić, nie masz mówić. Powiedz, gdzie ty mieszkasz.
Nie.
No. Czemu?
Bo nie chcę, żeby mnie prześladowali.
X D, nikt mnie nie ogląda prawie.
X D to jakaś osoba będzie cię y, oglądać, bo ktoś cię subuje.
O! Krowy!
Kryjów... Mućka. Mućka. <laughs> Mućka. Mućka się ucieka.
Dobra, drugi hit.
Mućka.
Kumamala.
Kumalala, kuma.
<gasps>
Festa.
Gdybym teraz szkieletona jakiegoś miał, bym miał po szkieletonie, bym se psa zrobił.
Kumalala, kumalala, kumalala.
Bym go, bym, bym go nazwał, bym go nazwał chlebuś,
Chlebuś.
a nie karat.
Dziwne imię.
Nie będę, nie będę go nazywał karat.
Karata to dobre imię.
Filip, przestań szeptać coś. Na hita! Cicho. To cię pytał. Pepsztyki!
Kumalala, kumalala.
Możesz nic nie mówić, proszę.
To po co tu jestem? Żeby ci przeszkadzać właśnie po to.
Nie, właśnie po to jesteś tutaj, bo mama cię tu zostawiła. X D.
Mm. Właśnie teraz myślę, że chyba pojechała do domu beze mnie.
Nie.
Tak.
Pojechała X D do makro.
Ale ona już dawno skończyła zakupy, jakbyś nie wiedział.
Miecz to. Miecz to.
Budki.
Cicho. To. Żadnych budków nie. Budki nic nie dają prawie.
Dają dużo.
Hmm, to jest najsłabsza część zbroi. Wiesz o tym?
Więc słabsze to jest hełm.
Nie. Hełm jest drugi najsłabszy.
A trzecia to spodenki.
Tak, najsilniejszy od klata.
Mm. Klata najwięcej daje ochrony.
Bepsztyk! I teraz by się przy...
Arbuzan!
I teraz by się przydała siekiera.
No właśnie. Arbuzan.
Nie, to nie arbuza. No i zapomniałem craftingu.
Poka- nie, masz.
Nie.
Masz. Mówiłem.
Cicho, nie znasz się.
Dobra, ci nie podpowiadam.
No, to dziękuję bardzo. Siekiera. Przydatna. To nie jest arbuza, ile razy można ci powtarzać. Przestań szeptać, proszę, bo źle odcinek wyjdzie. Słyszą cię. Tak. Dobra, nie zwracamy na głosy uwagi. Filip, proszę, przestań!
Chłopaki, ja was mogę na chwilę zostawić?
Tak.
Ciocia.
Ci. Tak może. Czekaj, to jest ta sama wioska?
Mhm.
Nie. Chyba. Tak. Albo. Tak, zrobiłem ogromne kółko chyba. A nie! To jest inna wioska.
Omega. A jednak nie. Tak? Tak?
Ciocia, a mama już skończyła zakupy, czy nie?
Tak? Nie wiem, zaraz ja będę dzwonić. A ty masz mój telefon?
Nie, ja ci oddałem.
A, oddałeś mi.
Jest przy komputerze.
Dobra, dzięki. Pilnujcie Maszki, pilnujcie siebie. A ty, Mateusz, bądź gotowy, ja do ciebie zadzwonię.
Hmm.
I bądź gotowy, żeby lecieć na ten. Już do Luni zadzwonię.
Na co lecieć?
Na ten egzamin z Early Stage.
Które to już jest?
piętnasta.
Aha, a ile?
A ja przecież o piętnastej miałam iść na spotkanie. Poradzisz sobie, synku?
Tak. Gdzie ja?
W armii bruku.
To nawet nie jest biom. Nie. No.
Dobra, zadzwonię do mamy później.
Szykuj się na zginięcie.
Czemu?
Bo przecież potwory cię załatwią.
Nie załatwiam. Mam miecz kamienny.
A znam cię.
Ja jestem bardzo dobry. To było niechcący! Ja jestem bardzo dobry w P V P.
Lepszy, jestem lepszy od ciebie.
I co? Bo ty napodsłuchujesz tego Minecrafta. A ja chociaż gram w inne gry.
Też. Ja teraz rzadziej gram w tego Minecrafta. Tylko gram w Cubecraft, żeby, żeby sobie poćwiczyć P V P. Raz na jakiś czas.
Wodą teraz nie popłynę.
Chyba będzie bardziej, e, bardziej bezpiecznie. Na lądzie będzie właśnie potwory.
Będę je omijał. Tu, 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 tu. O nie, mam mało jedzonka. Dużo w sumie.
No, dużo.
Zrespił mi się na oczach.
Co jest? Czemu mi nagle przestało sprintować?
Bo ci się kończy sprint.
Wiem. Hmm. Nie. Jak będzie jakaś piramida, to tam pójdę.
Nie będzie, bo to jest mała pustynia tu.
Wiem. No nie. Nie mam gdzie uciekać. Obszarów.
Musisz przepłynąć.
Nie mam, ma, mam inny wybór. Kielek, nie trafisz mnie. Ile ich tu jest?
Pustynia.
Pustynia, pustynia jest najsłabszym biomem dla mnie w sumie. Jakieś takie uratowałem mi życie.
No. A ty ciągle nagrywasz?
Tak.
A to jak ty chcesz wyciąć ciocia?
Nie, wy, nie wytnę.
To to będziesz mieć na silniku cioci. Ty ci mówisz, że idziesz na stage'a.
Zaraz powiem. Nie. Nie! Pyrtek! Pyrtek! Spadaj, Pyrtek! Goni mnie? Jak myślisz?
Tak. Powoli. Żegnaj, Mati. Dobra.
Spadaj. Nie!
Żegnaj, szkielet. Żegnaj, zombie.
Ajajaj. O, dobro mam zbro!
I to będziesz tak przez cały dzień? Mati.
Czas, bym użył miecza na te zombiaki. Żegnaj, Mati. Jeden padł.
Nie. Nie.
Dobra, teraz ten, którego, który jest najważniejszy. Nie!
Żegnaj, Mati.
No co jest? Dobra, widzowie, zrobimy to w następnym odcinku. Piasek nie zasypie, nie?
No.
A.
Zdechniesz.
A! To jest moja logika. Dobra. Widzowie, widzimy się już w następnych odcinkach. Nie pooglądacie tego na bank. Wszystkim papa.